To urządzenie, które pan trzyma w ręku, to dar od kogo?
Urządzenie to jest kamera termowizyjna FLIR K pięćdziesiąt pięć otrzymana od Urzędu Miasta Kamienna Góra. W dniu dzisiejszym burmistrz wraz z pracownikami zarządzania kryzysowego przekazali nam tą kamerę na potrzeby jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kamiennej Górze.
Panie Adrianie, proszę powiedzieć osobom, które będą nas oglądały, do czego to ma służyć?
Kamera termowizyjna w jednostce ratowniczo-gaśniczej wykorzystywana jest w wielu działaniach, przede wszystkim w działaniach gaśniczych i poszukiwawczych. W sytuacji, kiedy mamy do czynienia z ograniczoną widocznością podczas pożaru, kamerę termowizyjną wykorzystujemy do lokalizacji osób poszkodowanych, jak i również do lokalizacji miejsca, w którym rozpoczął się bądź występuje pożar.
Czy takich urządzeń brakuje wam tutaj w jednostce?
Do tej pory wykorzystywaliśmy kamerę termowizyjną, natomiast z uwagi na długoletnią wysługę ta kamera no, ograniczała swoje możliwości. Postęp technologiczny powoduje to, że kamery termowizyjne coraz więcej elementów, detektorów bądź czujności mają w sobie, w związku z czym wykorzystujemy ją w znacznym stopniu do tego, aby mogła wspomagać nas w działaniach, a przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo osób, które prowadzą działania w bezpośredniej bliskości pożaru.
Osoba, która będzie to użytkowała, musi przejść przeszkolenie?
Strażacy są przeszkoleni na ten wypadek, ponieważ, tak jak wcześniej powiedziałem, używali i używają kamer termowizyjnych, natomiast jak każdy nowy sprzęt wymaga przeszkolenia i zapoznania się z danym elementem czy z danym urządzeniem.
To jest urządzenie takie z górnej półki, czy średnia, czy taka mniej średnia?
No tutaj mówimy o urządzeniu bardzo dobrej jakości, którą używają nie tylko jednostki ratownicze w kraju, ale również i na świecie, więc tutaj mamy do czynienia z urządzeniem, które jest wykorzystywane, wykorzystywane głównie w służbach ratowniczych. Jak widzimy na ekranie naszego urządzenia, urządzenie teraz widzi, można powiedzieć, cały teren otaczający w podczerwieni. Widać, że zmiana koloru pewnych elementów w, na wyświetlaczu urządzenia pokazuje nam, że instalacje, które nas otaczają, szczególnie tutaj w obiekcie naszym, instalacje ogrzewcze mają inną temperaturę od temperatury otoczenia. Można również zwrócić uwagę na to, że im wyższa temperatura, będą nam się zmieniały kolory. Strażacy bardzo często działają w pomieszczeniach o podwyższonej temperaturze, w związku z czym te kamery są specjalnie dedykowane dla takich grup ratowniczych, ponieważ otoczenie, w którym pracują, jest Z góry trzeba przyjąć o dużo większej temperaturze niż zwykły użytkownik obiektu korzysta z takich temperatur, więc my tu mówimy o temperaturach w skali trzysta, pięćset stopni, a nawet wyżej. W związku z czym musimy w trakcie działań rozróżnić w tych temperaturach różne elementy obiekty. W związku z czym ta kamera jest tak przygotowana, aby pomagać nam w rozróżnianiu nagrzanych elementów, w związku z czym ona posiada pewne programy, które, dzięki którym my wykorzystujemy je do na przykład lokalizacji ludzi w pożarze. Proszę, proszę sobie wyobrazić, że w pomieszczeniu mamy od stu pięćdziesięciu do dwustu stopni Celsjusza, temperatura ciała człowieka trzydzieści trzydzieści sześć stopni i my musimy rozpoznać człowieka w tak wysokiej temperaturze. W związku z czym mamy tutaj opcje, w których włączamy różne filtry, yy, dzięki którym jesteśmy w stanie rozpoznawać różne elementy, różne postacie w podwyższonej temperaturze. Dodatkowo kamera nie tylko służy nam w celach rozpoznawania pożaru, gdzie ta temperatura się rozprzestrzenia, ale również i w pożarach tych ukrytych. Proszę sobie wyobrazić, że mamy pożar między stropem, czy pożar ukryty gdzieś między elementami konstrukcyjnymi budynku i w związku z tym ta kamera w podczerwieni jest nam w stanie pokazać, jakie jest otoczenie. Dodatkowo mamy bezpośredni pomiar temperatury, możemy dokonać zbliżenia danego obiektu i jak tutaj widać, mamy temperaturę elementu jedenaście stopni, nagle najeżdżamy, już jest temperatura wzrasta do trzynastu do piętnastu stopni, więc jesteśmy w stanie ocenić, co się dzieje w trakcie zdarzenia. Ta kamera również wykorzystywana będzie do poszukiwania osób w obszarach, gdzie jest słaba widoczność. Tutaj niekoniecznie musi być dym, ale proszę sobie wyobrazić, że noc.
A w lesie, w lesie?
Jak najbardziej, natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że obszar jest dosyć dużą terenem, dosyć dużą przestrzenią, w której musimy prowadzić poszukiwania, w związku z czym dodatkowo różne urządzenia bądź też pojazdy, takie jak śmigłowce, takie jak drony, już są wyposażane w takie kamery i one nas wspomagają w działaniach poszukiwawczo-ratowniczych. Natomiast nieodzownym elementem będzie użycie takiej kamery i przeszukanie tła na jakiejś odległości, gdzie będziemy w stanie, w stanie stwierdzić, że różnica temperatur ukierunkuje nas na poszukiwania w tym zakresie, czy w tym kierunku musimy się udać.
Tu widzę stabilizacja obrazu. Czy to coś jest nagrywane, czy tylko to jest służy do podglądu?
Mamy możliwość, mamy możliwość uwiecznienia obrazu tej kamery i oddania jej do analizy dla nas, dla celów głównie szkoleniowo-dydaktycznych. Tutaj nie przekazujemy tych materiałów na zewnątrz, nie publikujemy tego, ponieważ jest to tylko materiał operacyjny wykorzystywany dla służb ratowniczych.
Nie publikujecie.